Dzień dobry, dzień dobry. Jak widać, G L S. G L S przed nami. Czy jesteśmy w trakcie, tutaj akurat poczekalnia. E, udało mi się przyjechać chyba z godzinę temu, jest piętnasta czterdzieści. Trochę z opóźnieniem, ale jesteśmy i to się okazuje, że po trzech latach przerwy wreszcie G L S wraca. Wreszcie. Także tak, yy, obiecuję sobie, że będę robił z tych G L S-ów regularne relacje, oczywiście zakładając, że, o, wezmę na lepsze światło, zakładając, że uda mi się tu regularnie, yy, bywać. No więc zapraszam na relacje. Próbuję złapać trochę materiału. Yy, drugi dzień zawodów za mną się toczy. Właśnie zaczynamy trójkę, główną konkurencję. Yy, ja sobie tak myślę, tam przyłączę widok. Ja sobie tak myślę, nie wiem, czy to się uda złapać, że układanie czy takie zawody to przede wszystkim za-, wydarzenie towarzyskie. To jest tak dużo osób, a, które się znają, albo które też się poznają. A znają się właśnie z zawodów, spotykają się. A, no to przede wszystkim jest wydarzenie towarzyskie. Bo mówiąc szczerze, ja się zastanawiałem, po co ja jadę na te zawody. A, wezmę tutaj na tło. Po co jeżdżę na zawody? A, ponad pięćdziesiąt zawodów za mną. A to jest chyba ósmy rok, ósmy, dziewiąty rok, e, mojego kręcenia, e, oficjalnego. Więc ja już trochę tych zawodów mam, jakieś tam medale udało się zdobyć i tak dalej, i tak dalej, nie? I czasem się nie chce. Dzisiaj też tak <clears throat> trudno było wstać, dojechać, są różne inne obowiązki. Ale właśnie co to jest? Odskocznia od, y, z takiego zwykłego, codziennego życia i plus takie wydarzenie właśnie towarzyskie, relacyjne, kiedy można się spotkać z wieloma osobami. Dla wielu z nich to jest też wejście speedcubing. Często tutaj są, pojawiają się znajomości, czy z-, zadzierzgują się znajomości, które, e, później trwają przez lata.
To jest przede wszystkim to, no, że i zawsze miło zobaczyć właśnie osoby, które znam z zawodów. Jest dużo fajnych też miłych wspomnień dzięki temu. To jak wczoraj jeździłem po Gdańsku, to każde miejsce gdzieś tam przywoływało wspomnienia. Również ta sala, sala, na której zdobyłem mój pierwszy medal, znaczy pierwszy medal zdobyłem tam trochę wyżej, ale ten, ale w trójce drugi medal tutaj na tej sali.
Pozdrawiam wszystkich widzów. Pamiętajcie tutaj na dole przycisk subskrypcji Grzegorzowi zostawić.
<laughs> Dzięki, dzięki, dzięki. Michał Bogdan, wicemistrz Europy?
Tak jest. Prawie trzeci byłem, ale no medalista.
Trzeci. Drugi wicemistrz Europy.
Tak, znaczy dziwnie brzmi to określenie, ale medalista jest na pewno poprawnie.
Drugi medal. Medalista. No. Na razie Kuba. Kuba Hipszek.
I rekordzista Europy w trójkącie.
W trójkącie, rekordzista Europy, tak. O, i częścią tej zawodów jest mozaikowanie.
Bezpośrednio po zamknięciu pierwszej tury. A na razie grupa trzecia nad siebie. Grupa druga, przepraszam. I sprawdzamy.
To chyba, chyba będzie winner.
To jest e, Jose Antonio Morales, nasz przyjaciel z Ameryki Południowej, słynny.
Wiadomo, kto to jest. A, wielki eseista, eseista kubański.
Właśnie.
Słuchajcie, dzisiaj jest wyjątkowy dzień dla jednego z, no tak bym to ujął, z, z największych legend naszego świata speedcubingowego, który jest tyle lat, e, jest naszym delegatem, jest członkiem zarządu e, Polskiego Stowarzyszenia Speedcubingu, wieloletnim zawodnikiem, a to co najważniejsze, to co dzisiaj się wydarzyło, jest dzisiaj dwusetny raz na zawodach, moi drodzy. Jest Przemek. Wielkie brawa dla Przemka Rogalskiego. I to jest taki moment, gdzie muszę powiedzieć pewną anegdotę, bo Przemek, u nas tradycja jest taka na G L S-ie, mam nadzieję, że nigdy jej nie zaprzepaścimy, że każdy, kto setne zawody ma tutaj, to ma mozaikę. A on był jedyny, któremu nie zrobiliśmy, bo się nie wyrobiliśmy i powiedział, to jak zrobię dwie dwusetne, to mi zrobicie. Ja mówię, najpierw zrób. No i zrobił. A nie, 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 nie byłeś u nas na setkę. dziewięćdziesiąte dziewiąte miał u nas, setne sobie pojechał gdzieś indziej zdrajca i sto jeden już potem u nas. No i płakał, że chce mozaikę. Ja mówię, nie, nie było setki, to nie ma, nie? Nie daliśmy rady zrobić. Mówi, jak będzie miał dwieście, to wtedy mu zrobimy. Ja mówię, nie, no zrób dwieście najpierw. No i kurde zrobił, nie? I zawsze były mozaiki po trzysta dwadzieścia cztery kostki, dzisiaj mamy dwieście, więc dwa razy, dwa razy większa mozaika. E, mozaika jest przygotowana przez zespół, który podjął się tego zadania. Zapraszam zespół na chwilę do nas, e, który tutaj... Sporo osób dołożyło różne kostki, natomiast autorzy i pomysłodawcy tej mozaiki, czyli Kamil, Dominika, Mateusz, Szymon, też Kuba do lata tutaj pomagał. Nie chciałbym kogoś pominąć, natomiast jak ktoś dołożył jakąś kostkę, jak najbardziej może się tutaj czuć współautorem. Poproszę Was, żebyście, kochani, odkryli naszą pracę, waszą, przepraszam.
Myślę, że poziom pracy bardzo wysoki. No i oczywiście poza tą mozaiką, Przemku, Panu Przemysławowi Rogalskiemu, Polskie Stowarzyszenie Speedcubingu za wybitne zaangażowanie w rozwój speedcubingu. Wszyscy koledzy i koleżanki speedcuberzy gratulują historycznego wyniku dwusetnych oficjalnych zawodów World Cube Association.
Jest! pięć sześćdziesiąt cztery! On to zrobi, on to robi. Jeszcze jedną mozaikę od Olafa. Jest! sześć siedemnaście! On to zrobi, nawet w średnio poniżej sześciu sekund. Nieprawdopodobny występ Olafa Kuźmińskiego. Nieprawdopodobny rezultat, ale pamiętajmy, że finał trwa. Nieprawdopodobny wynik, ale przed nami piąta próba Szymona Musiała.
Trwają właśnie przygotowania do y, ceremonii ostatecznej, <laughs> znaczy ostatecznej, no, ceremonii wręczenia medali. To tutaj scena w tle. O, powiem, że dzisiejszy dzień bardzo taki ciekawy, zaskakujący. Przede wszystkim młody Teodor Zajder a, zdobywa złoto dwa na dwa. Bardzo, tak, nie, nie nagrałem tej reakcji, ale gromka reakcja całej publiczności. To było mega. A w finale Olaf Kuźmicki robi średnią pięć dziewięćdziesiąt dwa na jakichś bajecznych rozwiązaniach. Na pewno będę chciał to zrekonstruować, yy, pokazać, bo bardzo ciekawe to były rozwiązania, bardzo ciekawy zawodnik. No i y, okazuje się, że jest na pewno drugi w Polsce, ale trzeci w Europie, jeżeli chodzi o średnią. szesnasty obecnie na świecie. No, wspaniała postawa, jakby wspaniałe wyniki, świetny zawodnik, świetne rozwiązania. No i atmosfera G L S-a działa, nie? To znaczy G L S działa, bo na G L S-ie bardzo dużo dobrych wyników wpadało.
Także to chyba będzie na tyle. Co, a, co ja mogę dodać? Chyba wygrałem w kategorii rodziców. Ja się zdecydowałem startować w tej kategorii raz, że mój syn nie startował, tak, ale dwa, żeby no też jakoś tam senior cubers trochę podbudować, że, a, z, że można osiągać dobre wyniki, dość dobre wyniki, tak mi się wydaje, a z drugiej strony, że no, trzeba nad tym pracować po prostu. Także no takie mam trochę mieszane uczucia, czy, czy startować, czy nie. Ale ostatecznie zdecydowałem się, że w sumie czemu nie, nie? No, dziecko startuje, rodzicem jestem, będę startował. Także tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnym Mój Cubie i może w jakiejś relacji, a może w jakimś Mój Cubie oddzielnym. Na razie, pa.